Jesteśmy tutaj dopiero drugi dzień. Wczoraj mieliśmy okazję tam pochodzić trochę po Moskwie w tym okresie nocnym i ludzie są tutaj strasznie otwarci i tak żywo reagujący na cudzoziemców czy na osoby, które do nich przyjeżdżają, więc to jest o tyle fajne i myślę, że z uczuciami nie mają problemu, myślę, mają z tym, że można na dużym ekranie zobaczyć taką, a nie inną tematykę dotyczącą miłości homoerotycznej, która gdzieś tutaj rzeczywiście jest jakimś tematem tabu, troszeczkę jakby ostatnio może przez tą całą olimpiadę w Soczi wysuniętą na piedestał, ale no bardzo to wszystko jakby ciekawe jeszcze tak, które jest trochę, muszę to wszystko przemyśleć i ochłonąć po tym wszystkim.
Zastanawiałem się, jak film będzie odebrany, bo nigdy nie byłem w Rosji i słyszałem, że to jest dość homofobiczny kraj, więc ciekaw byłem po prostu, jak on będzie odebrany, ale trudno też odczytać to, co ludzie myślą i to, co czują naprawdę, bo nie zawsze chcą o tym mówić i nie zawsze chcą ujawniać jakieś swoje poglądy. Tutaj też trochę tak było. Nie wiem, czy energia była jakaś inna, wyjątkowa.
Nie wiem, ale rzeczywiście jest coś bardzo interesującego tutaj w odbiorze tego filmu i tak jak wcześniej rozmawialiśmy też z Mateuszem, strasznie mnie to spotkanie z publicznością po filmie kosztowało dużo jakiejś energii i emocji, ponieważ rzeczywiście te pytania, które zadawali tutaj ludzie, były całkowicie inne, z jakimi spotkałem się czy w Nowym Jorku, czy w Los Angeles. Pytania były o tyle fajne, że dotyczyły głównie uczuć, jakby tego, jak postrzegamy miłość, czy taka, jak odnajdujemy się w tych postępowaniach naszych bohaterów, których odgrywamy i czy takie sytuacje mogłyby mieć miejsce normalnie w życiu.
I czy widzimy na przykład dla nich przyszłość też?
Czy widzi...
Jaką widzimy dla nich przyszłość?
Tak.
To co jest do jasnej cholery?
Jestem gejem. Nie zdawałem sobie sprawy jakby właśnie że te pytania będą tak konkretne, dotyczące tego, czy to się mogło wydarzyć, czy dlaczego taki tytuł, porównanie do tego niemieckiego filmu, który rzeczywiście po tym trailerze gdzieś jakby może nawiązywać, ale tutaj od razu padło podejrzenie o to, że gdzieś wieżowce zostały zerżnięte z tamtego filmu, a no gdzieś brakuje tutaj trochę chyba, jak sobie o tym wszystkim myślę, takiej wolności artystycznej i takiego myślenia, że to tak się mogło wydarzyć po prostu, nie? Tutaj trzeba mieć konkret, dlaczego tak się stało, no. Z naszych spostrzeżeń niesamowicie piekielnie fajną rzeczą jest to, że w tym kinie jest szatnia. To jest po prostu genialne.